Dzień dobry, Mirosław Maziarka, AgroSmart Lab, 9 czerwca 2025. Ubiegły tydzień był bardzo trudny dla rolników. W wielu regionach doszło do dużych uszkodzeń gradowych, przeszły duże nawałnice, które doprowadziły do zalania upraw i podtopień plantacji. Kolejne opady deszczu sprawiły, że wielu producentów nie mogło wjechać na pole, aby dokonać zabiegów przeciw chorobom. Z dzisiejszego odcinka dowiecie się, jakie są najskuteczniejsze metody ograniczania negatywnych skutków gradobicia czy podtopień oraz gdzie wystąpiły największe infekcje w chorobach chorób roślin jagodowych. Polska branża ogrodnicza przechodzi jeden z najtrudniejszych sezonów w ostatnich latach. Najpierw długotrwałe przymrozki, a teraz seria gradobić, podtopień, które doprowadzają do katastrofalnych strat. Producenci stoją przed dramatyczną sytuacją nie tylko z powodu bezpośrednich uszkodzeń, ale również ze względu na groźne wtórne infekcje, które rozwijają się w miejscach urazów gradowych. Rany powstałe po uderzeniach gradu stają się bramami wejścia dla groźnych patogenów. Dlaczego grad zwiększa ryzyko chorób? Grad przebija naturalną warstwę ochronną roślin, czyli kutikulę. Powstają rany na owocach, liściach i pędach. Uszkodzone tkanki stają się pożywką dla grzybów i bakterii. Wysoka wilgotność po burzy sprzyja rozwojowi patogenów. Najgroźniejsze choroby grzybowe po gradobiciu to szara pleśń, antraknoza owoców, liści oraz pędów, alternaria, zamierania pędów w malinach, borówkach, winorośli oraz infekcje bakteryjne jak rak bakteryjny Pseudomonas syringae oraz Xanthomonas, czyli kanciasta plamistość liści truskawek. Jaka powinna być więc strategia ochrony po gradobiciu czy podtopieniach? Pierwsze to jak najszybsze oczyszczenie ran z patogenów. Do tej pory w tym celu polecany był nadtlenek wodoru, który dawniej stosowany był również do dezynfekcji ran u ludzi i zwierząt, czyli woda utleniona. Ostatnio coraz częściej do tego celu na świecie poleca się również kwas podchlorawy, który w przeciwieństwie do nadtlenku wodoru nie uszkadza kolejnych komórek, tylko oczyszcza rany z patogenów. Dzięki temu lepszy i szybszy jest proces gojenia się ran. Ten sam mechanizm działania mamy w przypadku ran powstałych w roślinach po gradzie, dlatego tutaj polecamy AgroEca Protect, produkt, który zawiera właśnie kwas podchlorawy oraz zmielony zeolit. Ten zeolit tworzy mikrofilm zabezpieczający i poprawiający proces gojenia się ran. Dzięki temu, że AgroEca Protect wspiera otwieranie aparatów szparkowych i proces fotosyntezy, rośliny dodatkowo otrzymują biostymulację, która wspiera wzrost i wzmocnienie roślin. Powstaje tak zwany efekt zielonego liścia.
Po takim zabiegu oczyszczającym można zastosować fungicyd, najlepiej o działaniu systemicznym, jeśli karencja na to pozwala, a w uprawach ekologicznych lub tam, gdzie nie można zastosować fungicydów, preparaty mikrobiologiczne. Przejdźmy teraz do analizy wystąpień infekcji chorobowych w ubiegłym tygodniu. Truskawki. Największym problemem w tej chwili zarówno w owocujących, jak i kwitnących jeszcze plantacjach jest szara pleśń. Niestety z powodu trudności często z wjazdami w uprawy nie można za bardzo chronić roślin i ta presja chorób, objawy pojawiają się coraz częściej. Najgorsze, że w ubiegłym tygodniu doszło w wielu regionach Polski do infekcji nie tylko raz, ale i dwu-, trzykrotnie, jak tutaj widać na mapie. Również prawie w całej Polsce doszło do infekcji antraknozą owoców. Niestety tam, gdzie stoi woda lub jest wilgotno w międzyrzędziach, tam porażenie antraknozy może być bardzo szybkie i szybko się rozwijać. W wielu regionach Polski, gdzie truskawki są porażone fytoftorą cactorum, czyli choroby systemu korzeniowego, mogło też dojść do infekcji skórzastą zgnilizną owoców. Jak widać tutaj na mapie, w wielu regionach mogło dojść do takiej infekcji. W ubiegłym tygodniu doszło również do wielu infekcji kanciastą plamistością liści truskawek. Te infekcje wystąpiły różnie. Zapewne duże znaczenie miały tutaj lokalne burze. Przy wystąpieniu tej bakteryjnej choroby zalecamy zastosować 4% roztwór Agroeca Protect, który wykazuje bardzo duże skuteczne działanie ograniczające choroby bakteryjne, a przy okazji oczywiście też hamuje choroby grzybowe, w tym chyba to jest jeden ze skuteczniejszych produktów hamujący antraknozę. Borówki. W przypadku tego gatunku, tam gdzie wystąpiły w tym roku objawy raka bakteryjnego lub gdzie wystąpił grad, warto zastosować zabieg przeciwko Pseudomonas syringae, sprawcy raka bakteryjnego. Jak widać na mapie, w wielu regionach doszło do infekcji tą bakterią. W przypadku plantacji, gdzie jeszcze jest końcówka kwitnienia, warto wykonać zabieg przeciwko szarej pleśni. Jak widać na mapie, infekcje tej choroby wystąpiły prawie w całej Polsce. Przejdźmy teraz do malin. W przypadku tego gatunku, tam gdzie trwa kwitnienie, zagrożeniem są infekcje szarą pleśnią. Jak widać na mapie, no prawie w całej Polsce doszło do infekcji. W wielu regionach kraju doszło do infekcji zamierania pędów malin. Jak widać na mapie, takich infekcji jeszcze w tym roku nie było. Dodatkowo wystąpiło sporo infekcji antraknozy pędów. Warto w takim przypadku zastosować zabieg interwencyjny na choroby pędów, aby nie wystąpiły za kilkanaście dni objawy chorób. Jak widać też na mapie, wystąpiły tutaj sprzyjające warunki do wystąpienia alternariozy.
Ta choroba jest spotykana coraz częściej w uprawach malin w rejonie Lublina, także warto też tutaj zastosować zabieg. Jeśli chodzi o porzeczki, to w ubiegłym tygodniu doszło w niektórych regionach do kolejnych infekcji antraknozy liści opadzin. Także tam, gdzie występują objawy, należy zastosować kolejny zabieg. Tam, gdzie przeszedł grad lub duże nawałnice, warto wykonać zabieg oczyszczający oraz zabezpieczający owoce przed wtórnymi infekcjami szarą pleśnią. Przejdźmy teraz do ostatniego gatunku, do winorośli. Tutaj w wielu regionach kraju rozpoczęło się kwitnienie winorośli. W tych miejscach należy wykonać zabieg wobec szarej pleśni, gdyż jak widać na mapie do infekcji tą chorobą doszło prawie w całym kraju. Niestety obserwujemy kolejny tydzień z bardzo sprzyjającymi warunkami do infekcji mączniaka rzekomego. Także jak widać na mapie w wielu regionach doszło do infekcji. Podobna sytuacja dotyczy mączniaka prawdziwego. Przy odmianach wrażliwych na mączniaka rzekomego czy mączniaka prawdziwego jest konieczność wykonywania kolejnych zabiegów ograniczających te choroby. To tyle na dzisiaj. Widzimy się za tydzień. Do widzenia.